Zakończyło się posiedzenie Rady Europejskiej, gdzie doszło do postawienia kolejnych ważnych kroków z punktu widzenia polskich interesów. Od razu przejdę do spraw, które najbardziej interesują naszych rodaków. Pierwsze to na serio ruszyła deregulacja. Nawet jeśli jeszcze niektórzy w Unii Europejskiej wolą używać innych słów typu uproszczenie, symplifikacja, bo deregulacja brzmi jakoś tak radykalnie, ale wszyscy zgodziliśmy się co do tego, że ograniczenie ilości przepisów, aktów prawnych, obciążeń biurokratycznych musi być bardzo masywne i odczuwalne właściwie natychmiast, szczególnie dla małych i średnich przedsiębiorstw. I dlatego Unia Europejska przyjęła zobowiązanie, a ja jestem dumny z tego naprawdę, że jest to, że jest to z, w czasie polskiej prezydencji, bo jest to jeden z naszych priorytetów, zobowiązanie, że do czerwca zredukujemy, podejmiemy decyzje, które zredukują obciążenia, koszty wywołane nadmierną regulacją, koszty administracyjne firm europejskich, a jeśli chodzi o małe i średnie przedsiębiorstwa, o trzydzieści procent powinniśmy zredukować nadmierne koszty wynikające z przeregulowania gospodarki i administracji. To jest ambitny cel. Wiadomo, będzie to gigantyczna praca polegająca na wyszukiwaniu przepisów, zasad, procedur, które są zbędne, trudne, kosztowne z punktu widzenia szczególnie małych i drobnych i, i średnich przedsiębiorców. No ale wysiłek jest absolutnie wart tego, tego celu, jakim jest o wiele bardziej konkurencyjna i taka no, swobodniejsza, jeśli chodzi o przestrzeń do działania, gospodarka europejska.